Cześć, witam w kolejnym odcinku, w, w kolejnym nagraniu. Dzisiaj taki szybciutki odcinek, ale nie dlatego, że się bateria kończy. Nie myślcie, że to ten z tego powodu.
No właśnie się kończy.
Kończy się. No to z, znowu przy różach szybki odcinek. <laughs> Słuchajcie, dzisiaj taki szybki odcinek specjalnie dla pani Julity. Będzie wiedziała, jak będzie oglądała, o kim mowa. Co się stało z różą po naszym ostatnim przycięciu. Pamiętacie odcinek? Tu wrzucę o przycinaniu róży. Tragedia. Zobaczcie, co się stało. Zaczyna znowu kwitnąć. Spójrz tu. Pokaż. Zrób zbliżenie. Zobaczcie, ile mamy już w tej chwili nowych pączków. Spójrzcie, tutaj już jest pączek. On za chwilę pęknie, będzie kwitł. Tu ma pełno pączków. Tutaj jest kolejny. Tu jest pełno pączków, tu jest pełno pączków. Żebyśmy nie byli gołosłowni, że mówimy bzdury, a na pewno ta róża nie zakwitnie w tym roku, nie ma takiej opcji. Spójrzcie tu. Kolejne pączki, ten już też pęka. Kolejne pączki tutaj też pękają. Z drugiej strony zapraszam, żebyśmy nie mówili, że tylko z jednej strony, że to nie jest ta sama róża. Patrzcie. Też pełno pączków się tutaj pokazuje. One też będą, co prawda troszkę później kwitły, ale też będą kwitnąć, więc ta strona zakwitnie szybciej, ta zakwitnie troszeczkę później. Także te nasze porady nie są gołosłowne. Dbajcie, przycinajcie, bananami nawoźcie. Jak macie gnojówkę z pokrzywy, a wiem, że Julita masz gnojówkę z pokrzywy, podlewaj gnojówką, a będzie pięknie wam kwitła ta róża. Do zobaczenia w kolejnym szybkim odcinku. Na razie. Cześć, hej!